Prowadzenia od momentu startu do... Zobaczymy, czy doprowadzi do tego, żeby dobiec na pierwszym miejscu do linii mety. No i końcóweczka, tylko dwóch, a jednak ten, co był pierwszy, jest drugi. A zwycięża zawodnik z numerem dwieście osiemdziesiątym, później sto trzydzieści sześć, drugie miejsce i po kolei już tutaj niemal wszyscy zawodnicy wbiegają już na linię mety, więc trudno Państwu przedstawić nawet numerami. I od razu są nagradzani pamiątkowymi medalami przez wojewodę zachodniopomorskiego i burmistrza miasta Dębna. Zawodnicy, którzy przebiegli dystans, proszeni są o odebranie pamiątkowych medali z rąk pana wojewody Zbigniewa.